Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus wyszedł znowu nad jezioro. Cały lud przychodził do Niego, a On go nauczał. A przechodząc ujrzał Lewiego, syna Alfeusza, siedzącego na komorze celnej i rzekł do niego: pójdź za mną. Ten wstał i poszedł za nim. Gdy Jezus siedział w jego domu przy stole, wielu celników i grzeszników siedziało razem z Jezusem i jego uczniami. Wielu bowiem było tych, którzy szli za nim. Niektórzy uczeni w piśmie spośród faryzeuszów, widząc, że je z grzesznikami i celnikami, mówili do jego uczniów: czemu on je i pije z celnikami i grzesznikami? Jezus, usłyszawszy to, rzekł do nich: nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Nie przyszedłem, aby powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Pamiętam, że kiedyś mój kolega rocznikowie, kiedy rozmawialiśmy w seminarium, ksiądz Piotr Pawlukiewicz, kiedyś rozmawialiśmy na ten temat, co by było, gdyby Pan Jezus dzisiaj przyszedł. To były lata osiemdziesiąte i to był jeszcze stan wojenny. Gdzie by przyszedł Pan Jezus? Do kogo by przyszedł najpierw, jakby miał na przykład zejść tutaj na ziemię? Tak fizycznie, tak dotykalnie. No i wtedy pamiętam, że on powiedział, no chyba by nie przyszedł do nas do seminarium. Dlaczego? Bo się modlimy. Raczej staramy się rzeczywiście prostować nasze ścieżki. Pewnie by poszedł, nie wiem czy pamiętacie, był taki czas, że koło świętej Anny układali, ludzie układali krzyż z kwiatów, a zomowcy cały czas to zniszczyli i to było takie, takie perpetuum mobile, że tak powiem. I właśnie pomyśleliśmy sobie, że właściwie Pan Jezus by przyszedł do nich, do zomowców. Dlaczego? Bo oni potrzebowaliby przede wszystkim nawrócenia, bo myśmy uznawali Jezusa, przyjmowali Go do swojego serca, chcieliśmy prostować swoją drogę w, tym, do, w drodze do kapłaństwa.
Czasami dobrze jest właśnie o tym pomyśleć. Wiecie dlaczego? Dlatego, że człowiek naprawdę powinien e, pamiętać o tym, że Pan Jezus naprawdę szuka nas, grzeszników. I oczywiście błąd w tym założeniu, o którym myśmy mówili wtedy, był taki, że myśmy się uważali za lepszych. Że myśmy się uważali już za nawróconych. Że właściwie jak jesteśmy w seminarium, nie popełniamy zasadniczo żadnych grzechów, no to my jesteśmy lepsi. To Pan Jezus tak naprawdę chyba nie potrzebuje przyjść do nas. I to było właśnie było błędne założenie. Bo jeżeli człowiek by sobie tak pomyślał, że już nie potrzebuje właściwie nawracania Pana Jezusa, no to, no to popatrzmy. Do czego dochodzimy? Dochodzimy do takiej sytuacji, że Pan Jezus jest nam niepotrzebny, bo ja już sam się zbawię. Ja już wiem, jak to mam iść. Owszem, Pan Jezus mi jest od czasu do czasu potrzebny, ale no tylko potem, powiedzmy sobie, jak kwiat do kożucha. Więc pamiętajmy o tym, że to powołanie Mateusza, które dzisiaj czytamy, jest tak naprawdę powołaniem każdej i każdego z nas. I obojętnie, jeżeli jesteś już na piątym stopniu duchowości, świętej na przykład Teresy Wielkiej, nieważne, każdy z nas potrzebuje na swoim etapie takiego, takiego wzrastania w wierze, które jest, które zaczyna się od tego: moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Od tego może Pan Bóg dopiero zacząć działać. Bo jeśli ja wychodzę z tym, że ja właściwie to już jestem wierzący, no to pamiętajmy, bardzo często wtedy człowiek wpada w pychę, no i potem nie tylko, że jemu źle, ale ze wszystkimi jest mu źle. I dlatego też wydaje mi się, że bardzo ważne są te słowa autora listu do Hebrajczyków, który przypomina nam o tym, żebyśmy trwali mocno w wyznawaniu wiary. Przy czym to wyznawanie wiary nie jest takie, że my tą wiarą będziemy kogoś uderzać w głowę, uważaj, bo musisz, tylko żeby ktoś, patrząc na mnie, chciał iść za mną w kierunku Bożej miłości. To ciągle jest, to jest nasza, można powiedzieć, ciągła praca, współpraca z łaską uświęcającą. I jeśli to następuje w moim i twoim sercu, to naprawdę cieszmy się te, z tego. Natomiast jeśli jest jakaś no, potrzeba, to trzeba rzeczywiście sobie przypomnieć o tym, że Słowo Boże będzie skuteczne wtedy, kiedy ja je zaakceptuję i będę je chciał wprowadzać w swoje życie. Tak samo i mnie jako kaznodziei zawsze też mówiono i przypominano nam w seminarium i zawsze na wszystkich rekolekcjach kapłańskich przypominane, że jeżeli będzie, będę miał to Słowo Boże tylko dla kogoś, czyli dla kogoś, żeby mówić, no to nie będzie dobrze. Najpierw musi ono być dla ciebie, a potem dopiero karmisz tym, czym żyjesz. I dlatego też proszę się nie dziwić, że czasami ludzie karmią siebie nawzajem błotem, złem. To jest między innymi kwestia na przykład brzydkiego mówienia. Jeśli w tym sercu jest brzydkie, jeżeli jest bałagan duchowy, bałagan moralny, to nie dziwmy się, że co drugie słowo jest takie, żebyśmy chcieli się schować, jak słyszymy. Dlatego też uważajmy na to. Pamiętajmy, że to jest właśnie wyznawanie wiary. I do takiego wyznawania wiary między innymi zapraszał nas, żeby patrzył oczywiście Bóg z Trójcy Świętej jedyny, także przez rozmaitych świętych, ale także przez tych ludzi, którzy, których znaliśmy. Myślę tutaj o prałacie Peszkowskim, który, z którym miałem możliwość mieszkania pod jednym dachem przez cały rok. I właśnie pamiętam, jak on bardzo to słowo czuwaj, czuwaj, które było właśnie takim właśnie mocno trwaj przy tym, czego masz, do, do, o, o co masz walczyć. No i myślę, że ten pan Wiktor, który w jakiejś mierze też, powiedzmy sobie, poszedł tą drogą wyznawania wiary, także i poprzez działania w kierunku, patry, kierunku patriotycznym. Bo sama idea, i oczywiście wiecie, myślę tutaj o uczestnikach rajdu katyńskiego, jest wam znana bardzo dobrze, więc tutaj nie będę tego przypominał. Natomiast przypomnę to, że także i nasze wartości patriotyczne to też jest nasze wyznawanie wiary w Boga, który jest naszym jedynym Zbawicielem. No i niech Matka Najświętsza, która jest nieustanną naszą wspomożycielką, niech ona nas prowadzi.